Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i bardzo miło mi was gościć po raz kolejny, moi drodzy, w rozgrywce tego nieoficjalnego turnieju em, zorganizowanego przez moich widzów. I oczywiście po raz kolejny toczymy walkę między Agonem a Wilkołaczkiem. Tym razem e, Agon w lewym narożniku będzie grał nieumarłymi, e, grają oczywiście losowymi rasami. Przejdźmy sobie na pozycję Bednara na przykład, żebyśmy widzieli, jak tutaj wszystko wygląda. E, będzie grał nieumarłymi, tej rasy jeszcze nie widzieliśmy w naszych rozgrywkach. Kontra, kontra e, orkowie po raz kolejny u Wilkołaczka, czyli oczywiście ołtarz burz, legowisko orków i najprawdopodobniej Blade Master. Tutaj, tutaj, tutaj Death Knight, najpewniej Death Knight e, będzie grany u nieumarłych. To jest bardzo, bardzo silny bohater. Generalnie nieumarli są bardzo fajną rasą. E, tych let's playów, z, z, przepraszam, gier turniejowych z e, nieumarłymi widziałem sporo. No i ci Death Knighti mogą, mogą pozamieniać troszeczkę oblicze rozgrywki. Zobaczymy, jak to się wszystko szybko rozwinie. Koszary już w drodze, legowisko stoi. E, Agon, Agon, uch, ale się buduje. Krypto, cmentarz, ołtarz ciemności, zigurat, wszystko, wszystko. Zbudować więcej. E, gul do, przy wydobyciu drewna. Właściwie u nieumarłych to oczywiście troszeczkę inaczej. Tawerna, czyli może, może będzie jakiś bohater nietypowy pojawi się tutaj w rozgrywce. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to się wszystko porozwija. Niestety poprzednia rozgrywka była rushem, więc skończyła się w ciągu siedmiu minut. E, mam nadzieję, że jakoś to wybaczycie. Tutaj widzę, że ta może być nieco inna, bo już zapowiada się, że będzie chyba troszeczkę dłuższa. E, pingują tutaj e, sędziowie. Widzę, że pingują tą tawernę. To jest jakiś scouting czy coś. Do końca nie rozumiem. E, o jednak, upiorny władca. No właśnie, myślałem, myślałem, że właśnie będzie Death Knight. Ciekawie, muszę przyznać, że ciekawie. Brewmaster? Nie, nie wiem, jak tutaj działają ci bonusowi bohaterowie, czy oni są faktycznie... Gdzie, gdzie, gdzie jest? Halo? Halo? Aha, okej. On olewa swojego głównego bohatera z ołtarza burz i robi szybkiego bohatera z tawerny. Tak, czyli będzie Brewmaster, dobra. To ja głupio gadam. Wilkołaczek jak dotychczas pokazuje, wyśle więcej myślenia. Okej. Sylvanas, to znaczy mroczny łowca. Uuu, widzę, że wszyscy tak zareagowali. Uuu, prawie jak kobra. Eee, uuu, trudne pytanie. No dobra, zobaczymy, jak to się rozwinie. Tutaj Dreadno, Dread, Dread Knight, czy Dreadlord, przepraszam, upiorny władca z Vampiric Aurą oczywiście na starcie, żeby te jednostki mogły bić. Eee, no właśnie, też mi się wydawało, że Beastmaster to jest jakiś haras, to jest jakiś pomysł na haras? No ma te strzałki takie swoje. Ja nie znam ich skilli akurat, przyznam szczerze, skillów Sylvanas nie znam. Zobaczymy, jak to się, jak to się rozwiąże. Jakiś haras szybki od, od z tej strony idzie. To może być uśpienie i to może zaboleć. Uśpienie, surround i, i pozamiatane, moi drodzy, to bez żartów. Chyba że to po jakiś snipe idzie ewentualnie, znaczy bardzo ryzykownie ze strony Wilkołaczka. Te grunty tutaj stoją.
Co, zdejmiesz go? No, no, no T P, dobra, uratuję cię. No, a złoto w dupę. Złoto w dupę, moi drodzy. E, trochę słabo. Trochę słabo. Udało ci się ten obóz sklipować nie do końca. No, za cenę jednego akolity i wstrzymanie go z expami? Może, może, może. Ale utrata scrolla i, i w zasadzie trochę momentum rozgrywki. Czy ona wzywa, czy ona miała jakiś item do wzywania? Nie jestem pewien. Nie wiem, jak do końca działa. Eee, nie wiem, jak do końca działa mroczny łowca, czy mroczna łowczyni, chyba tak to się powinno nazwać prawidłowo. Chyba samony będą dostawać pierwszy. Nie, widocznie nie. Ten fokus tutaj nie działa, na to wygląda. No, ale słuchajcie, Agon wygląda na to, że został wstrzymany tym, e, z tym, z tym rozwojem swoim i, i ruchem. Dlaczego nie atakujesz? Halo? Halo? Atakuj. Creepuj. To, to, to. Spokojnie możesz skreepować, zanim on cokolwiek zdoła zrobić. Praktycznie brak ran, no ewentualnie tym mrocznym słudze, no ale oni po to są, prawda, żeby, żeby tankować na siebie większość hitów. Aha, okej, ona zabijając tego swojego ataku, z, tego, z tych strzałek, wygląda na to, że tworzy tych mrocznych sługów, ewentualnie ma jakąś szansę na stworzenie. Scouting idzie. No wiele tutaj się nie wyskautuje. Drugie koszary, okej, czyli okej, to może być zalanie gulami, czy mm, gruntami, ale nie jestem pewien, czy to aż tak dobrze się sprawdzi. Kanibalizm na gulę, no okej, zwiększy to zdecydowanie sustain tej armii, bo raz, że będzie to połączone z ich oczywiście Vampiric Aurą, którą dostarczy... O! Czyżby po? Tam, o, jest szybka, cholernie szybka i tworzy kolejnego mrocznego władcę. Szybciutko się leveluje. No ładnie gra ten mroczny łowca, fajnie. To nawet nie wiedziałem, że tak to działa. No ci teraz mają sustain po prostu jak konie, nie dość, że się leczą od, od tego mrocznego władcy, to jeszcze jakby naprawdę dostali więcej damage'a, to, czy damage, czy jak to tam się ładnie powinno powiedzieć, Księga Zwinności, to mogą oczywiście jeszcze jej zwłoki dzięki temu, w zasadzie tą grupką jest w stanie wyczyścić naprawdę sporą ilość grup. No może oczywiście nie tą, ale spokojnie myślę, że za, na to może się rzucić bez większego problemu. Myślę, że nawet mógłby zaryzykować tutaj z nocnym pełzaczem tą grupę, e, bez problemu. No tych trolli, berserkerów i ogra wątpię, żeby im się udało, ale zobaczymy, zobaczymy. Tutaj mam Księgę Inteligencji, no chyba sensownie, sensownie. Ona jest oparta o zwinność, to jest bohaterka na zwinności. No jak drugi hero by wyszedł na przykład, e, po ulepszeniu oczywiście Wielkiego Holu do warowni, jakby drugi hero pojawił się jako Blade Master, to myślę, że kurde, to by było grubo. Ale znowu nie wiem, czy się gra na dwóch hero na opartych o zwinność. Nie wiem, do końca nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. No myślę, że byś się nawet pokusić o jakiś haras w tym momencie. Chociaż no w tym momencie będzie sala, sala umarłych, więc już jest obrażenia i slow, więc może niekoniecznie. Aha, jednak poszedł po kopalnię, tutaj uśpił Ogra Maga. Bardzo, bardzo dobry ruch, tak mi się wydaje, bo w tym samym dajemy sobie oczywiście czas na wybicie traperów.
Pozbawienie tutaj ogra wsparcia, potem otoczenie go, no oczywiście e, później zgon. To akurat nie ulega wątpliwości. E, tutaj szkielet, szkielet został puszczony na scouting, czy, czy do końca nie wiem co. No i murlokowie chyba zostaną uderzeni, tak mi się wydaje. Od Mrocznego Łowcy powinien zacząć Sylvanas nasza jeszcze tutaj dobiega. E, szpona ataku plus sześć, na Dreadlorda nawet okej. No na tej Sylvanas też szpony ataku dużo więcej dają. No, Sylvanas jest oparta bardzo mocno o obrażenia. Dreadlord mimo wszystko daje więcej wsparcia, dlatego się zdziwiłem, że to jako pierwszy hero, bo właśnie wydaje mi się, że gra się na Death Knighta, nie jestem pewien. E, właśnie Dreadlord jest bardzo dobrym drugim herosem, bo, bo ta jego aura daje bardzo dużo wsparcia. Chyba że to w tym szaleństwie jest metoda. Gra nie wygląda, jakby miała być długa. Obstawiam, że coś około dwudziestu minut. Może. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Powinienem tu wkładać moją kamerkę, tak mi się wydaje. Dajcie znać właśnie, czy potrzebujecie mojej kamerki, czy nie. Ja w tym odcinku zdecydowanie nie wkładam kamery, bo tak jak mówiłem w poprzednich, to nagrywam serii, więc jestem świeżo, świeżo po chorobie w momencie, jak to nagrywam. Dlatego mój nos nie wygląda najlepiej, wygląda, jakbym chlał przez parę dni. Mam po prostu cały czerwony, czerwony nohal od tego smarkania w te wszystkie chusteczki, e, chusteczki higieniczne. Po prostu mam poniszczony, poniszczony ten nohal, a więc będę musiał go trochę sobie zregenerować. Do tego, do tego, no mówię, w chorobie nie wygląda się najkorzystniej na świecie, więc, więc w istocie nie wyglądam. Kolejna szpona ataku plus sześć. Widzę, że widzę, że tutaj się będą stakować. Ktoś mi tutaj mruczy, co mnie piszą? Wszyscy piszą wiadomości do strony na Facebooka. Wróciłem dzisiaj, zająłem się odpisywaniem, znaczy to jak leci, to już parę dni temu zająłem się odpisywaniem na wiadomości. Parę dni mnie niestety nie było. Raz, że choroba, dwa, troszeczkę miałem też rodzinnych spraw e, związanych z rodzinami mojej mamy, więc nie miałem możliwości bardzo. O, gargulce. Hmm, hmm, ciekawe, ciekawe. Myślę, że gargulców używa się głów. Nie wiem, jak to się działa gargulcami. Chyba się ich nie używa tak często. Ich się używa do kontrowania jednostek przeciwpowietrznych. One mają świetny atak przeciwpowietrzny, ale nie wygląda to, żeby orkowie jakoś zamierzali. No pierścień ochrony, a bez, bez, bez rewelacji można było dostać chyba lepszy artefakt. Chociaż nie wiem, jak to jest z tierami e, tych neutral campów, ale jeszcze Księga Zdrowia i pierścień ochrony. Myślę, że sensownie. sześćset siedemdziesiąt pięć życia na trzecim poziomie. Nawet sprawnie, nawet sprawnie. Rzućmy jeszcze okiem szybciutko tutaj. Przejdźmy z tej kamery, będzie lepiej. Upiorny władca siedemset dwadzieścia pięć na trzecim poziomie, czyli bardziej tankowaty. Pierścień ochrony plus trzy rękawice żwawości, no to to były dobre artefakty zdecydowanie dla tej mrocznej łowczyni, a, a nie dla Dreadlorda. Ale może, może. No ta łowczyni ma już no, dużo większy boost do ataku. Znaczy no i biją razem, ale, ale na pewno ona, jej ten, ten, ten jej strzałkowy atak ma, ma spore znaczenie. Dlatego ta szybkość ataku u niej ma, myślę, że ma, ma, ma istotny element do grania. Wilkołaczek kupi leczarza. No właśnie, pytanie, czy kupi właśnie skauta, czy tam troll, troll, trolla skauta, nie pamiętam jak się nazywa, wisior energii, oj, zdecydowanie tak. Czy właśnie kupi Blade Mastera? Zobaczymy.
Tutaj, tutaj najemnicy? Najemnicy, kapłan cieni, sensownie, to jest do leczenia, on ma zdolność leczenia. I gargulce, no to może być bolesne dla tej armii. Ta armia, aha, czyli jednak gra się pod tego kapłana cieni, to widocznie jest jakiś standardowy opening. Faktycznie te gargulce mogą zaboleć, wilkołaczek nie ma niczego przeciwpowietrznego, ile nie będzie się bronił w bazie, to ta armia może mu bardzo popsuć szyki, bardzo. E, kupił? Aha, leczarza, o tym mówili, dobrze. Już rozumiem. Myślę, że można by się chyba pokusić już o ten obóz. Myślę, że bez problemu. To w zasadzie pozostaje jeszcze tylko ten obóz i to wszystko. Tu już jest wyczyszczone, murloki pozostają tutaj. No, szybciej uporał się na pewno wilkołaczek ze scoutingiem. Zobaczymy, jak mu się tym razem uda uporać z bazą. Myślę, że ten peon zmierza właśnie ku bazie następnej, założeniu bazy. To będzie szybka, na pewno nie może być to długa mapa, bo jak widzicie, sama mapa jest oparta o cztery kopalnie, więc tutaj nie ma, nie ma czasu nawet na długie rozgrywki e, w oparciu o makro. Tutaj trzeba jak najszybciej nasuwać. Tylko na Prophet, A P, czyli All Prophet. Ok. Do końca nie rozumiem. Prophet, ok, czyli jednak tutaj wyszedł Death Knight jako drugi bohater. Chyba bym zmienił kolejność, gdybym to ja grał, ale tak jak powiedziałem, nie jestem tutaj żadną wyrocznią wielką w tej tematyce, więc ciężko mi się wypowiadać. Eee... Aha, oczywiście, mowa o Legion T D i zastanawiam się nad następną grą. Bardzo profesjonalnie, panowie, z waszej strony. Mam nadzieję, że w przyszłych turniejach e, pominiecie taką e, radosną konwersację. Czy mogę was wyłączyć, jak będę tutaj? Nie, chyba was też będzie słychać tutaj, albo widać przynajmniej. Niestety, panowie sędziowie nie dopisują. Archiwum wiadomości nie da się was wyłączyć, niestety. No szkoda. Eee, Okej, zobaczmy, jak to się uda. Myślę, że sporo zmienisz swoją kompozycję, jak zobaczysz te gargulce. Czy nie, że one jakoś strasznie nabróżdżą, ale no jakbyście czytali w myślach, prawda? Tutaj może być jakieś bardzo dobre przechwycenie części jednostek. Jest leśny kapłan, leś, kap, leśny kap, troll, kapłan cieni. Uuu, i polujemy, polujemy na kapłana. Death Coil powinien zaraz po jakiś polecieć. No full retreat, full retreat zdecydowanie. Drugi poziom mrocznego sługi, czyli to jest jakaś jej umiejętność skalowana. Co tutaj się zaczyna dziać? Wow! Łowcy głów! Wow! Spamujemy gargulce! No, bez jakichś większych strat. czterdzieści trzy, jeśli chodzi o populację, do czterdziestu jeden u Agona, czyli jakoś wielkiej różnicy nie ma. On ma sporo tych oczywiście spamowalnych jednostek, które, które może sobie dokładać do swojej armii. No ale niestety Ogr Mag pada łupem gracza niebieskiego Agona i większa mikstura many. Myślę, że można było lepiej. Na pewno drugi poziom na Baronie Śmierci to jest całkiem rozsądne. Powinien dołożyć mu aurę. A nie, pożeranie, pożeranie pewnie mu włoży. Nie, jednak aurę, ciekawe. Unholy Aurę mu wrzucił. Myślałem, że pożeranie. Pożeranie sprawia, że dzięki temu możemy Death Coil dużo częściej używać, chyba że taki jest build, nie jestem pewien. Pomścić Zul'jina. No tak, dawno tego nie słyszeliśmy, jak już, jak już oczywiście pamiętamy. Druga baza już jest w drodze, wieżyczki powinny szybciutko powstać.
Z dwie, trzy, plus jakieś jedno legowisko, żeby to w zasadzie było bezpieczne. No i w tym momencie, jak już są Zul'jiny, to nie jestem pewien, czy te gargulce będą miały spory wpływ na pole bitwy. Myślę, że nawet znikomy, jeżeli będą się biły. Agon po raz kolejny, on ma coś z tą agresją, nie? Zauważyliście? A dziwne, że kurde, rzeźnia i jeden wóz mięsa, dwa, nekromanci, tak, nie wiem. Przychodzą mi tak do głowy takie pomysły. Halwudu. Czy coś tutaj masz, wilkołaczku, dokupionego? No miksturki leczące, wisior energii, artefakty w zasadzie bez zmian z tego, co widzieliśmy od początku. E, myślę, że też szpony ataku można by przełożyć na Death Knighta. Tak mi się wydaje, że chyba działałoby to lepiej. Death Knight ma, zobaczcie, jaką bazę na drugim poziomie, gdzie Dreadlord na trzecim, no ma mniejsze, wydaje mi się. No na pewno ma mniejsze obrażenia, ma dołożone te aury. Nie jestem przekonany, czy to jest taki dobry pomysł. No nic, zobaczymy. Death Knight jest na pewno szybszy, e, więc mógłby szybciej dojechać do tych linii wroga. Haras, Haras, okej. Na pięciu gargulcach Haras może być skuteczny nawet. O ile nie skoczy szybko do legowiska. No Haras przeciwko orkom, nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł. Chyba go zlokalizował. O, tak, zdecydowanie go zlokalizował. Będzie próbował się wbić tutaj w, w kopalnię, ale to będzie bardzo niemiłe podejście. Otóż to. No, czterysta życia. Jak szybko w ten wasz unarmored się wbije. No, jedno legowisko obskoczcie. O, pięknie, pięknie go wyczaił. A na farcie, srarcie, no po to jest minimapa, żeby nie było na farcie. No tak, będzie tutaj ogarniał temat. No, w zasadzie wystarczyłoby to, żeby ściągnąć co najmniej jednego gargulca. Chyba że będzie chciał podjąć jakąś konfrontację na poziomie powietrznym, a nie sądzę, żeby wiwerny jakoś sensownie były, były fajne odpowiedzi na te gargulce, bo, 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 bo właśnie gargulce specjalizują się w zwalczaniu przeciwpowietrznych jednostek, a mimo wszystko wiwerny służą też do większej ilości zadań, tak mi się wydaje. Myślę, że można by się pokusić o tego żółwia morskiego, jakiś tam portal na Sylvanas dokupić yy, i, i spokojnie można by to zrobić. Nawet kosztem jakiejś tam utraty jednego peona, czy dwóch na przykład na wskutek harasu, można by złapać wroga zdecydowanie poza pozycją. To jeszcze są skrzynki, więc zakładam, że coś w nich może się znajdować. Zaraz zobaczymy. Okej, jednak jest nawiedzona kopalnia złota już. No tak, więc ta gra nie może się toczyć długo. Myślę, że wszystko się sprowadzi, jak zwykle, do jednej konfrontacji. Rzućmy okiem jeszcze na populację. pięćdziesiąt pięć wilkołaczka, u Agona czterdzieści dziewięć, dosyć dużo. Kościelisko, czyli żmije zapewne zostaną dołożone tutaj do kompozycji, czyli full air zdecydowanie idzie w te jednostki powietrzne. Zobaczymy, jak wygląda sytuacja u... Okej, trzeci poziom, czyli... Hmm, ciekawe, dlaczego nie było bohatera, prawda? Zauważyliście, że nie pojawił się drugi bohater u wilkołaczka? Ach, okej, sensownie. Odpowiedź jest przez jeźdźców nietoperza. Tak, to ma sens, ma to sens. E, Agon wilkołaczek nie odpowiedział bohaterem, więc ten taktyka na jedną bohaterkę cały czas się sprawdza. Co on tym jeźdźcem nietoperza chce zrobić? On chyba tą miksturę chce rzucić, bo oni mają takie nietop-, nie, nietoperowe mikstury mają. Uch, spamuje Batriderami. Zobaczymy, jak to będzie. Czy ta odpowiedź będzie miała faktycznie sens? Zaraz zweryfikujemy, moi drodzy. Tutaj już jest creep. Jest jakiś zbieracz? Nie, na razie tego nikt nie zbiera. Batriderzy. No, zorientował się, że jest sam, mam dużo mniej życia. E, jak jest sytuacja z upgrade'ami? jeden jeden na lataczach, czy na dystansowych obrażeniach zero. E, u nieumarłych?
jeden jeden. A jak u istot dwa dwa. Hmm, Okej. No tak, czyli ten ruch w stronę żmijów był w zasadzie naturalny. Można by dołożyć jeszcze jakąś jedną A-bombę, czyli Abomination, czyli plugastwo. Spokojnie, Zigurat kolejny. Taka nietypowa rozbudowa. Szczerze, jakoś tak bardziej można by się skupić na tych pozycjach obronnych. A, w sumie tak, tutaj są te pozycje obronne, czyli gotowe do ulepszenia. Nie ma sensu wydawać w tym momencie surowców. Surowców, jak widzicie, na tej mapie nie jest za dużo u obydwu graczy. No tak, Batriderzy jako odpowiedź przeciwpowietrzna, plus oczywiście sporo zdolności, które mogą dysponować. Mają tą bombę, taką koktajl. Mogą też oczywiście zadziałać jako kamikadze pod, pod koniec swojego życia. Na pewno ma to sens. piętnaście minut, czyli w zasadzie wszystko zbliża się ku jednej konfrontacji. Szkoda, brakuje mi właśnie takiego klasycznego harasu, nie? Poza takim, no to, to już wiesz, że tutaj coś się znajduje. No, fakt, że nie zbudowałeś tu niczego, będzie ci kosztował życie czterech peonów, obstawiam. Zobaczymy, jak to się rozwinie, ale czterech peonów to najmarniej. No, chyba pozamiatane. Że właśnie brak takiego harasu, nie? Szerszego, na szerszą skalę. No, odcinasz mu ładnie tą ekonomię. Raz, dwa. No, chyba się z tym pogodził już. Trzy, albo nawet nie zlokalizował. No, widzicie, na te gargulce to nie jest... O, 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 Cziki-ting. No, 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 przyznam szczerze, że ciekawie, ciekawie. No i po, po... No, zdecydowanie wymikrował ładnie, odsunął go, żeby, żeby ten A O E damage nie rozbił się na inne jednostki. E, fajna taktyka. Ja nawet nie wiedziałem, że tak się nimi gra, ale okej. No zdecydowanie za mało tych ataków naraz, tych A O E, żeby to faktycznie jakoś tam zadziałało, ale, ale ubicie tych gargulców było naprawdę sensownym ruchem. W zasadzie, kurde, wiecie co? Zabijcie mnie, ale czy będę daleki od prawdy, jeżeli powiem, że gdyby wilkołaczek zaatakował teraz, to by mógł to go spokojnie powalić? Ilość orków, jakich on ma, czy troli łowców głów, Batriderzy, plus siepacze, plus kapłan, plus ta sylwanaska cała. Myślę, że bez większych problemów przebijaby się przez trzy gargulce, pięć guli i dwóch bohaterów. No, nie wiem, może jestem w błędzie, może te ziguraty faktycznie by coś zrobiły, ale jeden Demolisher chyba by pozamiatał wszystko, tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o, o tą kwestię. No straty mi... A no okej, dobra, jest lodowy żmij, on mógłby troszeczkę namieszać szyków. Hmm. Ciekawe. Nie jestem przekonany, jakby się to rozwinęło. No, chyba ustawisz się jako obronę przeciwlotniczą? Nie no. Taka bardzo, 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 mógłbym powiedzieć, powolna rozgrywka. No, mówię, brakuje mi, brakuje mi tego, jeżeli macie jakieś ciekawe rozgrywki, gdzie wygraliście, to byłbym bardzo wdzięczny, żebyście podrzucili. Nie jestem pewien, jakie artefakty można kupować na targowisku, ale wydaje mi się, że tam można coś chyba ciekawego wychwycić, a zwłaszcza, że... Mm, <laughs> Walkover?
O proszę. Cóż tu się stało? Zaraz się okaże. Żeby to już było po rozgrywce? Taki miałby, tak miałby się zakończyć ten turniej? No byłbym bardzo niezadowolony. Zdecydowanie byłbym bardzo niezadowolony. Trzeci bohater e, Wagona. Pojawia się już Władca Podziemi. Hmm. Nawet się zdziwicie, jak nie czytam tych wiadomości. Bardzo się zdziwicie, panowie.
Niewierni przełamali naszą obronę.
Jezus Maria. Jezus Maria, ale ta armia przeciwpowietrzna będzie bolała.
Przywoływanie ukończone.
Za mało wojska, za dużo gruntów, którzy niewiele tu porobią. Ci ich skatują na, na ziemi. No, niestety, dałeś się nieumarłym rozwinąć, stary. To jest twój problem. To jest tylko i wyłącznie twój problem. Pozwoliłeś mu się rozwinąć i, i to cię zaboli. A nie wiem, czy on się podda, czy będzie próbował mimo wszystko walczyć. Na tych Batriderów widzę, że próbuje się ustawić na Batriderów, ale nie wiem, czy to jakkolwiek zmieni jego e, sytuację w tej rozgrywce.
Przywoływanie ukończone.
O ile Agon jakoś tego kolosalnie nie spierdoli, to wygląda na to, że z nim wygra. Wygląda na to, że z nim wygra.
Przywoływanie ukończone. Przywoływanie ukończone.
Okej, widzę, że tam jakieś dyskusje między sędziami. Jak wiemy, oczywiście pierwsze rozgrywki słyną z profesjonalizmu i e, sensownie zorganizowanego turnieju, powiedzmy sobie szczerze. To wygląda tak bardzo, bardzo amatorsko na ten turniej, no ale, ale, ale doceniamy inicjatywę, że ktoś sobie wymyślił, żeby coś takiego zorganizować. E, mecze były jakaś tam cała tabelka, więc no, chyba okej, chyba okej. Um, no, co wy zamierzacie? Okej, zmieni się w berserkerów już. No, jest to jakiś pomysł, znaczy... Hmm, cień teraz wejdzie i wygląda na to, że wraz z nadejściem tego cienia on się powinien zorientować, co się dzieje w tej bazie i że z tymi swoimi wormami i, i z tym powinien sobie dać radę z nim. Kolejny smok. Uuu, siedemdziesiąt dziewięć do sześćdziesięciu ośmiu, wilkołaczek zostaje w tyle, za dużo surowców. Co robisz, mój drogi? Co jest jakimś twoim nadrzędnym celem w tym momencie, poza legowiskiem orków i Batriderami? Nie, nic nie robisz. Okej, atakuje. No haras w tą stronę. Ma to sens. Jakiś. Jakiś. No zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Jak się rozwinie ta sytuacja? No na pewno uda ci się ich zabić. No, jeśli będziesz chciał, to, to na pewno. Zobaczymy. Yy, zobaczymy, zobaczymy, jak to się rozwinie. Okej. Ten atak może być bolesny. Brak teleportu. No, to będzie chyba pozamiatane, moi drodzy. No nie był to jego błąd. On nawet może tą kopalnię poświęcić. To jest gówno, a nie poświęcenie za to, co się teraz zadzieje. Żaden błąd Agona. A jeszcze wy jako sędziowie powinniście to widzieć. I w tym momencie tu się, tu się kończy w zasadzie rozgrywka, bo ja nie widzę większej szansy, w jaki sposób mają się wybronić tutaj orkowie. Ci wrócą, będą zbyt, zbyt daleko od walki. Okej, dobra, cofam, zwracam honor. Może faktycznie to była metoda? Nie, to nie była metoda. To jest G G.
Łyr zostały, zostały zniszczone, no okej, próbuję. Ale zbyt twarda krowa. Trolle zanim się tu w ogóle doczłapią na pole bitwy, to już jest pozamiatane. Patrzcie, cała armia na ziemię przestała istnieć. trzydzieści pięć populacji do sześćdziesięciu dziewięciu. <laughs> No nawet, leśny kapłan spada, spoko, okej, ale, ale co dalej? Sfokusujesz mu go? Brak zabitych łyr sprawia, że po prostu jesteście zamordowani. Eee, wilk, szkieletowi słudzy zostali wezwani. No, po wszystkim. Uśpiona e, łuczniczka. Papa. Wygląda na to, że całą rozgrywkę wygrywa Agon, co przyznam szczerze, myślę, że miał, mm, miał, miał więcej szans. Więcej szans miał zdecydowanie na wygranie tego wilkołaczek. Tak mi się wydaje, że miał więcej szans. E, może na przestrzeni całej, całej, całego turnieju grał troszeczkę lepiej, ale, ale w tych, w tych grach wydaje mi się, że dużo lepiej wyglądał wilkołaczek. E, po prostu bardzo dużo błędów, e, które potem przeważyły na całą rozgrywkę. Widzę, że tutaj chyba trzymają, trzymają się do końca. W gruncie rzeczy nie wiem czemu brakuje, żebyś zaczął tu budować jeszcze koszary, jak jesteś tak zdesperowany. Chyba że panowie po prostu zostawiają. O, pozdrawiamy również Wilkołaczku, bardzo nam miło było Cię gościć. Takie, takie postawy pro, propagujemy, ale nie propagujemy trzymania takiej ilości złota. To zdecydowanie nie. Eee, o, Agon też pozdrawia, to możecie pozdrowić i Agona, i Wilkołaczka, możecie napisać w komentarzach, pozdrawiamy, bardzo nam miło było, eee, zdecydowanie, zdecydowanie, tutaj dosyłane wojsko, bardzo kiepskie rozegranie. Zobaczymy, czy jeszcze panowie coś powiedzą, czy będziemy już kończyli na ten moment materiał. Myślę, że możemy powolutku kończyć. W zasadzie widzę, że zmierzamy ku końcowi, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, czy życzycie sobie więcej tego typu rozgrywek, e, czy nie. E, Dajcie, dajcie, dajcie cynk, czy, czy takie wydarzenia miałbym organizować, czy też nie. Ja oczywiście też jestem otwarty na, nad, na nadsyłane przez was replaye, o ile będą to ciekawe, to będzie bardzo dobrze. Niestety e, Warcraft nie oferuje fajnego narzędzia do przeglądania replayu, więc w zasadzie trzeba wszystko przelecieć samemu na początek, więc jeżeli to jest na przykład dwuipółgodzinny Azeroth Wars, to upewnijcie się, że to jest dobra mapa, żebym ja nie musiał przez dwie i pół godziny strzępić gardła, żeby obejrzeć rozgrywkę, gdzie się sojuszuje dziesięć osób i wygrywają razem grę. Byłbym bardzo wdzięczny za, za taką postawę. Mateusz, no widzimy, że to już jest pozamiatane. Byłbym bardzo wdzięczny za taką postawę. Zobaczymy, jak to się wszystko będzie rozwijać. Myślę, że to, to, to community Warcraftowe trochę kwitnie, mi sprawia przyjemność komentowania, więc jeśli Wam też sprawia, jeśli Wam podoba się oglądanie oczywiście tego typu rozgrywek, to będę bardzo zainteresowany kontynuacją tego. Dajcie cynk. Ja Wam dziękuję serdecznie, ja byłem Ignacy, Wy byliście Wy, a to jest ekran statystyk końcowych. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.